Cześć, z tej strony Iwona Sicińska i dzisiaj będziemy mówić o tym, czy jesteś zadowolony, zadowolona ze swojego życia, czy też nie. A więc jeżeli jesteś zadowolona ze swojego życia, no to podejrzewam, że raczej leżałabyś w hamaku <laughs> na Hawajach gdzieś tam albo na Karaibach i nie oglądałabyś tego filmu. No więc przypuszczam, że jednak nie do końca jesteś zadowolona ze swojego życia, czy też zadowolony i dlatego oglądasz ten film i chcesz się dowiedzieć, co zrobić, żeby jednak być w pełni zadowolonym. Okay? A więc jeśli ten temat Cię interesuje, no to zapraszam i zaczynamy. Punkt pierwszy. Dlaczego nie jesteś zadowolona ze swojego życia? Co tak naprawdę Cię uwiera? Napisz w komentarzu tam poniżej, dlaczego nie jesteś zadowolona ze swojego życia? Co takiego w tym Twoim życiu jest, że coś Cię uwiera? No bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy dobre zdrowie, mamy dobrą pracę, e, mamy fajne dziecko czy dzieci, na przykład psa, kota i tak dalej, ale nie mamy partnera. No i teraz, jeżeli ten temat partnerstwa Cię uwiera bardzo mocno i czujesz się samotna, no to co z tego, że masz tą dobrą pracę i tak dalej, i ten dom, i koleżanki, i e, fajne dzieci <laughs> z byłym mężem, jeżeli czujesz się ciągle samotny. Rozumiem, o co chodzi, czyli taki temat jest w Twoim życiu, który Cię po prostu kuje gdzieś tam. Nie daje Ci spokoju. W innym przypadku może być tak, że masz fajne partnerstwo, masz fajne dzieci, masz fajną pracę, wszystko się zgadza, ale chorujesz. Okay? Czyli coś Ci dolega. No i wtedy znowu te wszystkie rzeczy, które są ok, tak, dookoła, um, przestają tak bardzo się liczyć, bo liczy się to, że cię coś boli, że gdzieś ci coś doskwiera. No i teraz to jest taka bardzo ważna dla ciebie informacja, że to coś, co ci doskwiera, no to to jest temat, na którym oczywiście należy się skupić i to jest temat, który musisz jakoś rozpoznać. Czyli musisz zrozumieć, o co chodzi, skąd ci się to bierze i jak to zmienić. Oczywiście można robić zewnętrzne rzeczy. Ja to nazywam tak, że można robić zewnętrzne rzeczy i wewnętrzne rzeczy. A więc jeżeli już po pierwsze znalazłaś, czy znalazłaś ten temat, który ci doskwiera, to po drugie Trzeba teraz ten temat w jakiś sposób ogarnąć. No i teraz są właśnie takie sposoby. Jedni mówią tak, rób zewnętrzne rzeczy, czyli lecz się lekami tam z apteki, chodź do lekarza i tak dalej. A szukaj partnera, nie wiem, na sympatii na przykład, albo idź na dyskotekę, nie? <laughs> Albo gdzieś, gdzie możesz spotkać kogoś. Okej. I te rzeczy oczywiście w jakiś tam sposób mogą zadziałać, ale jeżeli ty wewnątrz siebie, w środku tam, nie zmienisz swojego podejścia, czyli nie zmienisz programów podświadomości, to żebyś nie wiem na ile dyskotek poszła, żebyś nie wiem ilu chłopaków, że tak powiem, umówiła się z nimi na randki, żebyś nie wiem jakie leki stosowała w swoim, w swojej chorobie, to i tak ani się nie wyleczysz, ani nie znajdziesz sensownego partnera, bo będziesz przyciągać tylko to, co już masz. Czyli jeżeli w środku, wewnątrz, w podświadomości czujesz się samotna, to będziesz przyciągała samotność. Jeżeli w środku, w podświadomości masz przekonanie, że no tam w pewnym wieku to już trzeba chorować na przykład, albo że grypa była, czy tam jakaś inna zaraza i dlatego ja choruję, no to przykro mi bardzo, ale będziesz chorować. Ok? Więc tak naprawdę chodzi o to, żeby zajrzeć do podświadomości i zobaczyć, co ona tam sobie, co ona tam sobie myśli, czy w co ona wierzy. Bo jeżeli wierzy twoja podświadomość w coś, to taka będzie twoja przyszłość i taka jest twoja rzeczywistość teraz. W związku z tym uważam, że większość rzeczy zewnętrznych i tak nie działa. Bo czy bierzesz leki, które mają ci usunąć objawy, bo czy chodzisz na te dyskoteki, czy tam próbujesz w jakikolwiek inny sposób znaleźć sobie tego partnera, bo czy znajdujesz nową pracę, która ma ci dać lepsze pieniądze, to i tak twoja podświadomość ci zrobi w taki sposób, żebyś wylądowała w tym samym miejscu, w którym byłaś na samym początku. No i dlaczego tak się dzieje? Otóż dzieje się tak, ponieważ twoja podświadomość ma ustalone priorytety. I te ustalone priorytety najczęściej nie zmieniają się przez całe życie. I jeżeli twoja podświadomość w coś wierzy, to ona to w to będzie wierzyć przez całe twoje życie, aż do śmierci i tak będzie wyglądało twoje życie, tak właśnie będziesz żyć. No więc jeżeli twoje życie ci się nie podoba, albo jakiś aspekt twojego życia ci się nie podoba, to jeżeli nie zmienisz programów podświadomości, to są marne szanse na to, żeby cokolwiek zmieniło się tak naprawdę w twoim życiu.
I tego właśnie wszystkiego, czyli jak się kontaktować z podświadomością, jak z nią rozmawiać, jak ją przekonywać do pewnych rzeczy, uczymy się w Szamańskiej Szkole Życia. Dlaczego w szamańskiej? No bo stosujemy tam różne techniki energetyczne, też zaczerpnięte z szamanizmu. No i oczywiście można by było tą szkołę jakoś inaczej nazwać, ale, <laughs> ale jeżeli jakoś musi być nazwana, no to niech ona będzie szamańska. Ja wiem, że to stwierdzenie niektórym się nie podoba i niektórzy mogą sobie myśleć, że o, tam szamanizm to jakieś tam czary, mary, nie wiadomo co. Tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby skontaktować się z własną podświadomością, z własnym wnętrzem i przekonać ją do tego, że to, co chcesz zmienić w swoim życiu, jest bezpieczne. Okay? A jeżeli mamy do tego trochę technik energetycznych i nauczysz się, w jaki sposób medytować, w jaki sposób te medytacje tak prowadzić, żeby one ci dawały jakąś korzyść, żeby one były sensowne, a nie tylko żeby były siedzeniem i niemyśleniem, chociaż to i tak, <laughs> chociaż to i tak jest bardzo, znaczy byłoby bardzo dobrze, gdyby ci się to udało zrobić, no to by, będzie bardzo dobrze. Tak? I żeby zmienić naprawdę, wprowadzić jakieś sensowne i poważne zmiany w twoim życiu, to musi się odbyć w tobie pewien proces. Czyli zazwyczaj to nie zdarza się tak o pstryk, dziś sobie pomyślałam, że no dobra, <laughs> zmieniam swoje życie i od jutra już mam inaczej. No nie. Po prostu to jest kwestia zmiany pewnych twoich, po pierwsze, nawyków, sposobu myślenia, tego, w jaki sposób podchodzisz do pewnych spraw. Również twoich reakcji automatycznych. Bo to, co mówiłam o podświadomości, czyli te zaprogramowane tam, wiecie, w komórkowym, w komórkach te informacje wszystkie, które są tam zakodowane, to one tworzą pewien sposób reagowania twój na pewne sytuacje życiowe. I większość ludzi reaguje ciągle tak samo, czyli leci z automatu. I jeżeli ktoś na przykład krzywo na ciebie spojrzy, to ty sobie na przykład pomyślisz, o, ta to jest zła i zazdrosna i tam złośliwa <laughs> i tak dalej. Albo jeżeli jedziesz samochodem i ktoś ci tam wyjedzie na, przed ciebie tam na drodze, to większość ludzi od razu się denerwuje, adrenalina im skacze i tam pomstują na tego głupiego kierowcę i tam jak jedziesz, debilu, nie? <laughs> I tak dalej. To są automatyzmy. I te automatyzmy są wyrazem twoich programów wewnętrznych, które masz w podświadomości. Więc oczywiście te automatyzmy trzeba zmieniać, czyli trzeba zamieniać reakcję automatyczną na reakcję świadomą. I tego właśnie też uczymy się w szkole szamańskiej.
Jak to zrobić? Jest to pewien proces, tak jak już powiedziałam. I dlatego zjazdów w szkole szamańskiej jest dwanaście, czyli przez dwanaście miesięcy uczymy się krok po kroku, co robić. I zaczynamy powolutku zmieniać swoje nawyki. Swoje nawyki mentalne, swoje nawyki emocjonalne, swoje nawyki, no takie co na przykład robimy. Zaczynamy komunikować się z wszechświatem. No bo wiecie, większość ludzi żyje w takiej szklanej bańce. Ja to mówię, że ludzie żyją w akwarium <laughs> swoim własnym, prywatnym jakimś tam. E, czyli wstają rano, robią kawę, idą do roboty, e, w tej robocie tam się powkurzają na coś, pofrustrują, potem e, przychodzą, e, wychodzą z tej roboty, idą tam gdzieś na jakieś tam zakupy powiedzmy, no niektórzy na siłownię idą, <laughs> jak, jak dbają tam o swoją formę. E, Wracają do domu, robią jakiś obiad, coś jedzą, coś tam pooglądają w telewizorze, pograją w jakąś gierkę, zrobią seks z żoną albo z mężem, albo i nie, no i idą spać. No i tak się dzieje dzień za dniem. No oczywiście każdy ma tam swój własny jakiś tam rytuał, czy swoje własne jakieś tam przyzwyczajenia. I ludzie w ogóle nie mają w tym czasie, kiedy są zajęci tym swoim akwarium, tą swoją banieczką taką szklaną, w ogóle nie mają czasu, ani ochoty, ani pomysłu na to, żeby skomunikować się z wszechświatem. I co ja mam na myśli, mówiąc wszechświat? No więc mówiąc wszechświat, nie mam na myśli wiadomości w telewizji, ani nie mam na myśli byłego męża czy żony, ani teściowej, czy kochanka, czy tam szefa w pracy, czy kogoś. Tylko mam na myśli pole morfogenetyczne, które nas otacza. A to pole morfogenetyczne najlepiej jest poczuć w przyrodzie. No oczywiście są osoby, które na przykład biegają albo tam chodzą na spacery i tak dalej, więc oni mają jakiś tam kontakt z tym polem morfogenetycznym, ale z nim zazwyczaj nie rozmawiają. No bo po co? <laughs> Albo w ogóle nawet nikt ich tego nie nauczył, ani nikt im tego nie powiedział, że tak można. A otóż wszechświat, czyli to pole morfogenetyczne, które nas otacza, ma dla nas mnóstwo cennych rzeczy i można z nim rozmawiać i można się z nim komunikować. Z wszechświatem nawet można zawierać umowy. Ok? Czyli ja zrobię dla ciebie coś, ty zrobisz dla mnie coś. Ale też niekoniecznie trzeba zawierać te umowy, po prostu można z nim rozmawiać. Po prostu można niektóre rzeczy uzyskiwać z wszechświata, takie, które są ci potrzebne. Ale jeżeli z nim nie rozmawiasz, tylko cały czas twoje myślenie jest zakręcone wokół jakichś tam bieżących spraw, no to nigdy nie poszerzysz swoich horyzontów, nigdy nie przydarzą ci się żadne cuda w życiu, nigdy nie wypłyniesz na szerokie wody swoich własnych możliwości, no bo, <laughs> bo nie masz czasu. To tak jak z tymi pieniędzmi, wiecie, że nie mam czasu zarabiać, bo pracuję. No i to jest też takie coś, tak, że nie mam czasu rozwijać swoich zdolności, bo mam bieżące sprawy, tak, że muszę tam zapłacić za prąd na przykład. Albo na przykład piec zmienić na jakiś tam bardziej ekologiczny, czy coś tam. Czy dziecko do szkoły zawieźć. A więc jeżeli stoisz w takim punkcie, że czujesz, że jest coś więcej, że można żyć fajniej, inaczej, że można wykorzystywać swoje zdolności, naprawdę wrodzone zdolności, uwierz mi, każdy ma takie zdolności. Ja wiem, mniejsze, większe, takie czy inne. Ja nie mówię, że od razu będziesz lewitować czy widzieć aurę na pierwszych zajęciach, ale <laughs> jeżeli przeczuwasz, że coś tam jest w środku w tobie, takiego nieodkrytego, fajnego, że możesz to rozwinąć, że chcesz to rozwinąć, no to nic prostszego. Po prostu zapisz się do szkoły szamańskiej i zacznij swoją przygodę. Uwierz mi, że szamani mają ciekawe życie. Dużo ciekawsze niż normalny, przeciętny Kowalski. Dlaczego? No bo zauważają mnóstwo fajnych rzeczy we wszechświecie, bo rozmawiają z tym wszechświatem, bo wszechświat im daje to, co oni potrzebują. Bo jeżeli z serca to robisz, tak? Czyli jeżeli nauczysz się komunikacji ze swoim własnym sercem, to ono ci podpowie, jaka jest twoja ścieżka serca i podpowie ci, dokąd ty tak naprawdę w życiu masz zmierzać. Może do tej pory ci się wydawało, że pragniesz po prostu kupić sobie na przykład mieszkanie albo lepszy samochód, albo że pragniesz wykształcić dzieci i że to jest twój cel życiowy. Ale może się okazać, że oczywiście to są ważne rzeczy, możesz kupować te mieszkania, samochody, wychowywać dzieci, et cetera. Ale tak naprawdę to twoja dusza potrzebuje, wręcz pragnie tam w środku, po prostu takie masz pragnienie wewnętrzne, na przykład pragnie uzdrawiać, albo pragnie nauczać, albo pragnie na przykład malować, albo podróżować, albo robić, nie wiem co, tuningi samochodów na przykład, czy cokolwiek. Więc jeżeli nie poczujesz tego, czego naprawdę pragnie i potrzebuje twoja dusza, to żebyś nie wiem co zrobił w życiu, żebyś nie wiem ile mieszkań kupił, samochodów, <laughs> czy ile miał małżeństw i dzieci fajnych, to i tak nie da ci to do końca satysfakcji, bo satysfakcję wewnętrzną tam w środku, czyli to, po co tak naprawdę żyjemy, daje tylko i wyłącznie to coś, czego pragnie twoja dusza. A na zajęciach w Szamańskiej Szkole Życia właśnie się tego uczymy. Uczymy się kontaktu z duszą, słuchania duszy, słuchania intuicji, słuchania tego wewnętrznego głosu, który ma dla ciebie tą informację, Co naprawdę da ci satysfakcję w życiu. I ta satysfakcja w życiu to tak naprawdę jest sens życia. Po prostu sens życia. Więc jeżeli tego sensu swojego życia nie odkryjesz, no to umrzesz niespełniony, czy też niespełniona w tym swojej egzystencji, w której wszystko jedno co zrobisz, ale nie będziesz czuł wewnętrznego spełnienia. A więc ja Ci życzę, żebyś poczuł to wewnętrzne spełnienie, czy poczuła to wewnętrzne spełnienie. I jeżeli chcesz nauczyć się, jak to zrobić, to zapraszam. Tutaj w opisie tego filmu masz link do opisu zajęć w Szamańskiej Szkole Życia. Tam jest bardzo dużo ciekawych tematów, różnych działań energetycznych, tworzenia amuletów, talizmanów, rozmów z podświadomością, rozmów z nadświadomością, um, interpretowania snów yy, i mnóstwa, mnóstwa, mnóstwa bardzo ciekawych rzeczy. Więc zapoznaj się z tym tematem, zapoznaj się z opisem tych wszystkich zajęć i zdecyduj dzisiaj, czy chcesz żyć świadomie, szczęśliwie i w spełnieniu duszy, czy po prostu chcesz egzystować jak typowy mugol. Przepraszam uprzejmie wszystkich tak zwanych normalnych ludzi, <laughs> no, którzy żyją, wiecie, tam od z dnia na dzień, od pierwszego do pierwszego i nie czują powołania swojego wewnętrznego, więc z całym szacunkiem, ale nie chcemy tak żyć. Przynajmniej ja nie chcę. <laughs> Okej, więc jeśli jesteś w takim momencie, że potrzebujesz zmiany, czy potrzebujesz naprawdę dowiedzieć się o sobie czegoś więcej, to zapraszam. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest przydatny, ciekawy i że może komuś dać do myślenia, to udostępnij go na swoim profilu, na przykład na Facebooku, czy w jakimś innym miejscu, które uważasz, że jest fajne. Zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapiać żadnych nowości. I do następnego razu. Buziaczki, przesłodkie śle oraz promyczki. Pa!